Hej, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic. E, dobra, tym razem sobie idziemy już odbić wolną kopalnię. Tutaj Gord nam stoi, no to pogadajmy z nim.
Witaj!
Jak leci?
Na razie cicho. W wolnej kopalni nic się nie rusza. Lee zajmuje się jeszcze organizacją naszej obrony.
Aha!
Do boju!
To nie. To my musimy iść najwidoczniej e, do Xardasa najpierw. No dobra. Ale wcześniej e, pójdziemy sobie do Lestera i zdobędziemy sobie tysiąc punktów expa tak za darmo. Czemu by nie? Zapomniałem o tym w sumie. Myślałem, że możemy sobie na początku, e, najpierw sobie odbić wolną kopalnię. Bo musimy lecieć do Lestera, który jest tutaj z tego co kojarzę. On chyba tu został. Trochę go wybiało, no nie powiem, że nie. Tu jest Lester. Dobra, Lester.
Zbudź się!
Jak się masz?
Hej, co tu robisz?
Stara kopalnia została zalana przez podziemną rzekę.
I co z tego?
Wszyscy magowie ognia zginęli. Gomez kazał ich zamordować.
Niełatwo będzie to teraz odkręcić.
Spotkałem Diego i Miltena przed starym obozem. Chcę się z tobą spotkać, tam gdzie zawsze.
Najwyższy czas!
I co teraz?
Zostanę tutaj, żeby przejrzeć stare księgi.
Eee, nie rozumiem.
Mistrz Iberion zwykł mawiać: uczeń próbuje przesuwać przedmioty rękami i nogami. Mistrz porusza je siłą swego ducha.
Dobrze, dobrze, zrozumiałem, ale...
Uważaj na siebie.
Dziękuję, muszę już ruszyć.
Niech śniący macie w swojej opiece.
Aha, no dobra. <laughs> Nie ogarniam. No ale my lecimy do Xardasa.
O, tutaj jakiś miecz jest. Stary topór bojowy. No nieźle, nieźle. Dobra, zabijemy sobie kąsacze. <laughs> No tak. Ty, ale ten stary topór bojowy nie jest najgorszy. Co najśmieszniejsze. No. <laughs> No okej. To można sobie tutaj na przykład przyjść. O, mamy, mamy golema. Już do nas podbiegał. Easy. Dobra. Ja sobie zapiszę tutaj. No zresztą już nie będzie tak łatwo. Ja przygotuję. Mam nadzieję, że mam jakieś czary. Znaczy raczej mam, bo pobiłem paru tam magów, <laughs> co sprzedawali te. Co ja poradzę. Kula ognia. Ej, trzydzieści sześć już zdrowień, no to nieźle. O, mamy sen. Piroki. O, to. dwadzieścia mamy tyle. Sen, uderzenie. A nie mam bryły? Je, ej, bez bryły mogę mieć problem. Może uderzenie wiatru zadziała, ale nie mam pojęcia. Bez bryły mogę mieć naprawdę problem. F pięć. Dobra, mamy lodowego następnego. Nie wiem, co działa na tamte. Wezmę sobie też młotek na wszelki. No, tak jakby miał walczyć z nim. No, zaznaczaj się. No nie, on już nie... On mnie już za... Mhm. Aha.
Nie telekineza. Pirokineza. No właśnie, może dlatego. Nie działa to w niego. Łopanie, ej, to na niego nie działa. No to kula ognia, nie ma innej opcji. A kuli ogni nie mam za dużo. Nie ukrywam. Dobra, liczę na podmuch, podmuch wiatru później. Mam jedną kulę ognia. Dobra, lecimy tam. Ty patrzcie, zginął. I to tak na lajcie w sumie. Dobra. Został nam jeden. I teraz liczę na podmuch wiatru. Znaczy na uderzenie wiatru. Bo jak mam być szczery, to to trochę ciężko go będzie pokonać. A oczywiście. No to na niego nie działa. Liczę, że młot podziała. Bo jeśli nie, no to nie mam pojęcia. O, mój Boże. Dobra. No to będzie troszkę dłuższy odcinek. Trzeba było mieć piorun kulisty. A nie to, co ja myślałem. Dobra. Moja wina, niestety. Ale mam nadzieję, że teraz to zginie szybko. No i tak, dostaję obrażenia. Dobra, no oczywiście. <laughs> Jezus, nagrywam to chyba z godzinę ten film, a wy macie dopiero jakieś dwadzieścia minut. <laughs> To jest dramat.
Zaraz, kto? Kto to powiedział? To ty? Jak? Jak się dostałeś do mojej głowy? Czym jesteś? Sługą swego pana? Wyglądasz mi raczej na stwora z piekła rodem. Mam być cicho? Czy imię twego pana nie brzmi przypadkiem Xardas? Aha, więc imiona nie są istotne. W porządku. Załóżmy, że to jest wieża Xardasa. Domagam się widzenia z twoim panem. Ja? Niegodny? Jaki znowu sprawdzian? A, rozumiem. Ktokolwiek zechce rozmawiać z twoim panem, musi najpierw udowodnić, że jest tego godzien. Zaraz, co mówiłeś? Dowód? Zwycięstwa nad czym? Zwycięstwa nad żywiołami? Kamień? Lód? Ogień? Oto serce kamiennego golema. Co? A tak, godnego dowodu. Brakuje? Brakuje jeszcze dwóch? Czy to serce lodowego golema jest wystarczającym dowodem? Podwójne? Drugi dowód? Potrzeba jeszcze jednego? Może być to serce ognistego golema? Perfekcja? Jestem godny? W takim razie domagam się widzenia z twoim panem. Kolejny dowód? Jaki znowu dowód? Runa? Runa dla mnie? Cóż, w takim razie przyjmuję tę runę teleportacji jako dowód tego, że okazałem się godny. Śmiertelny? Kto? Ja? Dobrze, już idę.
Dobra, ciekawe, czy możemy zabić tego demona. <laughs> E, tak, runa. Gdzie jest ta? A, u góry są runy, no tak, zapomniałem. Pod siódemką sobie da. A mogę pod dziesiątką mieć to? Mogę. Dobra, jeszcze sobie tutaj obrobimy go i spróbujemy go zabić. No, oczywiście. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo. Udało się. Łohoho! Wyciąg życia, nabój szybkości. O, wyciąg życia. No spoko. Sobie chętnie wypiję. Plus dziesięć. Ile mam już? czterysta osiemnaście. No nieźle. Mm, tam jeszcze były skrzynki jakieś. Tu jest nieco.
Jest dosłownie taki sam. O, dużo bryłek, fajnie. Znaczy, bryłki już mi się nie przydadzą, taka jest prawda. Nawet nie mam jak tego wymienić na bryłki. Dobra, jestem. Sobie tutaj weźmiemy. I lecimy do Xardasa. Oczywiście drabina. Ale bo ja, co innego może być. Hmm.
Kto śmie przeszkadzać mi w moich studiach?
Nazywam się...
Nie interesuje mnie twoje imię. To nieistotne. Liczy się tylko to, że jesteś pierwszą osobą od wielu lat, której udało się rozwiązać zagadkę golemów.
Czy ktoś jeszcze tu zaglądał?
Bardzo rzadko. Zwykle szybko zaczynali mnie irytować i nasyłałem na nich którąś z moich magicznych istot.
Wolisz wieść żywot samotnika, czyż nie? Przysyła mnie Saturas. Potrzebujemy twojej pomocy. Magowie wody zamierzają zrobić użytek ze swojego kopca rudy.
Detonacja Wielkiej Góry nie jest żadnym rozwiązaniem.
Nie jest?
Nie!
Wszyscy magowie ognia zginęli. Gomez kazał ich zamordować.
Nie powiem, żebym był szczególnie zaskoczony. Tym durnym barbarzyńcom z zamku, z Gomezem na czele, nigdy nie można było ufać. Pomagając Gomezowi w objęciu władzy, Corristo i inni sami kopali sobie grób.
Tak zwany śniący okazał się ponoć potężnym demonem zagłady. Przekonało się o tym bractwo z obozu na bagnie. Magowie wody uważają teraz, że cała kolonia znalazła się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Stoimy przed poważniejszym zagrożeniem niż ktokolwiek wewnątrz bariery jest w stanie sobie wyobrazić.
Jeśli detonacja kopca rudy nie wystarczy, by zażegnać niebezpieczeństwo.
Zapomnij o tym całym kopcu, jego potęga nie wystarczy, by przełamać barierę. Gdyby Corristo i Saturas nie tracili cennego czasu na te swoje dziecinne spory, wiedzieliby teraz, co należy zrobić.
A co twoim zdaniem należy zrobić?
Żaden z dwunastu magów nie zadał sobie trudu, by zbadać, z jakich przyczyn bariera wymknęła się spod kontroli, ani dlaczego przybrała tak ogromne rozmiary.
A ty wiesz, co się stało, tak?
Cóż, jedno jest pewne. Odpowiedź spoczywa ukryta głęboko pod miastem orków.
Miastem orków?
Orkowie to nie zwierzęta, choć wielu ludzi tak właśnie myśli. Ich kultura dorównuje wiekiem naszej. Wiele stuleci temu pięciu orkowych szamanów przywołało do tego świata potężnego demona, który miał im pomóc zdominować pozostałe klany.
Ten demon to śniący, prawda?
Orkowie nadali mu to imię dużo później, ale nie powiem ci, dlaczego wybrali tę nazwę, ani dlaczego tak bardzo się go teraz boją.
Dlaczego nie?
Myślę, że możesz być... Nie, aby mnie przekonać, musisz wykonać jeszcze jedno zadanie.
Jakie zadanie?
Słuchaj uważnie. Orkowie wygnali z miasta jednego ze swoich szamanów.
Dlaczego?
Umierający ork, którego kazałem przesłuchać moim demonom, nie był w stanie odpowiedzieć mi na to pytanie.
Co ten szaman ma wspólnego z moim zadaniem?
On opowie ci resztę historii związanej ze śniącym.
Obawiam się, że ork nie będzie zbyt chętny do zwierzeń w mojej obecności.
Chcesz, żebym ci pomógł, czy nie?
Tak, ale...
Więc nigdy więcej nie kwest... Znajdź tego szamana. Nie pała miłością do swych braci z miasta orków, więc może zgodzi się ciebie wysłuchać, zanim zamieni cię w żywą pochodnię.
Bardzo pocieszające. Gdzie znajdę tego wygnanego szamana?
Idź do starej cytadeli na wschodzie. Na pewno trafisz. Znajduje się na szczycie wysokiej góry. Widać ją już z daleka.
I mogę tak po prostu do niej wejść?
Mówią na nią stara cytadela, choć tak naprawdę to tylko sterta kamieni. Od...
Porozmawiam.
Mój sługa dał ci już magiczną runę uaktywniającą pentagram piętro niżej. W ten sposób będziesz mógł wrócić do mnie na tych...
Poszukam.
No okej. Tylko czy my możemy sobie stąd zejść tego po prostu? Jakbym pamiętał, jak się schodziło tak, żebym nie dostawał obrażeń, to bym zszedł. Ale nie pamiętam. Znaczy, u mnie nie działa jakoś, jak mówiłem. Ale tam jest jakiś stawik. Lecimy do stawiku. Nie trafię. No, o nie chce mi się naokoło latać. Po raz enty. Jeny. Kto to wymyślił?
A może uda mi się tego buga zrobić? No nie, u mnie nie działa. Nie rozumiem tego. A powinien działać. O, czekajcie. Ja schodziłem stąd jakoś na pewno. Tylko pytanie, jak ja stąd to robiłem? No tam by można było. Dobra, no. Szybciutko to zrobimy. Myk. Zostawcie mojego szamana. O, czterdzieści, czterysta. Strażnik jakiś.
Podziękować obcy, zły orkowie chcieli mnie zabić. Kiedyś brat, dzisiaj wróg.
Kim jesteś?
Jestem Urszak, jestem syn ducha. Ludzie mówią szaman.
Skąd nauczyłeś się naszego języka?
Urszak, niewolnik ludzi z kopalni. Uciec to wiele zim temu.
Dlaczego twoi bracia walczą z tobą?
Urszak w niełasce, nie wierzyć w Kruszak. Kruszak jest zły demon.
Kruszak? Co to takiego?
Ludzie mówią spać.
Masz na myśli śniącego?
Tak, ludzie mówią śniący.
Co wiesz o śniącym?
Było pięciu braci. Dużo zim temu. Oni syn ducha, jak Urszak.
Masz na myśli pięciu szamanów?
Wezwali Kruszak. Chcieli pokonać zły klan. Pięciu braci zbudowało świątynia dla Kruszak pod ziemią.
Podziemna świątynia śniącego? Zapewne to miał na myśli Xardas, mówiąc, że wejście znajduje się w mieście orków.
Byłeś niewolnikiem w kopalni? A w której?
Kopalnia pod wioską w kotle.
Co się stało w podziemnej świątyni?
Bracia dali serca dla Kruszak, ale Kruszak zły. Rzucił klątwę na wszystkich, co budowali mu dom. Bracia bez serc i żyją i nie. Tak i tak. Kruszak ma serca braci. Serce da mu moc.
Co stało się z budowniczymi, którzy wznieśli świątynię Śniącego?
Wszyscy przeklęci. Wszyscy. Żywi i martwi. Tak i tak. Wszyscy.
A orkowie na powierzchni nie próbowali temu zapobiec?
Oni zamknąć świątynię. Dziś bracia modlą się do Kruszak. Kruszak dostaje ofiary, żeby nie był zły. Urszak myśli, że ofiary niedobre. Powiedział, że Kruszak zły. Bracia nie chcą słuchać. Mówią Urszak iść. Bić Urszak.
Muszę się dostać do tej podziemnej świątyni. Możesz mnie tam zaprowadzić?
Urszak dziękuję obcy. Obcy uratował Urszak, ale wejście do świątyni jest w domu. Urszak nie może tam iść.
Rozumiem. Obawiasz się, że twoi pobratymcy nie wpuszczą cię do miasta. Możesz zaznaczyć na mojej mapie położenie waszego miasta?
Dom Urszaka tam, gdzie mapa pusta. Obcy da mapę. Urszak skończy mapę.
Niesamowite, nie lada z ciebie kartograf. Dzięki. Trudno. Spróbuję się jakoś przebić.
Bracia w domu bardzo silni. Bra obcy nie iść. Dużo wo inni syn ducha w domu. Spalić obcy.
Dobrze, już dobrze, ale muszę się jakoś dostać do tej świątyni.
Urszak wie jak. Obcy weźmie ulumulu.
Ulu Mulu? A co to takiego?
Znak przyjaźni. Ulumulu. Bracia uszanują. Obcy weźmie ulumulu, to obcy nie zginie.
Gdzie mogę znaleźć to Ulu Mulu?
Obcy znajdzie przyjaciel Urszak. Przyjaciel Urszak da ulumulu. Obcy weźmie ulumulu i nie zginie.
W porządku, rozumiem, o co ci chodzi. Tylko gdzie ja znajdę tego twojego przyjaciela?
Przyjaciel Urszak w kopalni. On został chory. Nie uciekł.
Byłeś więźniem w wolnej kopalni?
Ur-Shak niewolnik w kopalni, w kocioł. Ur-Shak słyszał, jak ludzie mówili.
Dziękuję za pomoc.
Ur-Shak dziękuje obcy. Obcy uratował Ur-Shak. Obcy teraz przyjaciel Ur-Shak. Przyjaciel weźmie talizman Ur-Shak. Talizman ochroni przed oddechem smoka. Ur-Shak nie może iść do domu. Ur-Shak
Kto wie, może kiedyś skorzystam z twojej oferty.
Tu jeszcze gdzieś jest ork. Tylko gdzie? Ohoho. Tu nie. Nie mam pojęcia. Lecimy do Xardasa. Tylko może gdzieś tu być ork jeszcze. No dobra, odpuszczę to sobie. Lecimy do nekromanty i będziemy kończyć nasz odcinek. No a później nam zostanie tylko... Mm. Nie no dobrze, idę. Myślałem, że ten kocioł to jakiś mag wody. A takie co? Skąd tu niby jakiś mag wody ma być? No ale po prostu jest już późno, tak? O jedenastej to nagrywam, no wieczorem. Dobra. F pięć i gadamy z Xardasem.
Poszukuję wiedzy magicznej.
Mm-mm.
Rozmawiałem z szamanem orków.
Świetnie. Czego się dowiedziałeś?
Pięciu szamanów, którzy przywołali śniącego, wybudowało dla niego podziemną świątynię. Wejście do niej znajduje się w mieście orków.
Zgadza się.
Miast okazać wdzięczność, śniący wyrwał ich serce i skazał ich oraz wszystkich, którzy pracowali przy budowie, na wieczne potępienie, zamieniając ich w ożywieńców.
Doskonale, doskonale.
Orkowie zapieczętowali wejście do świątyni i próbowali przebłagać demona, składając mu ofiary.
Znalazłeś sposób na dostanie się do świątyni?
Tak, jest pewien ork, który...
Żadnych szczegółów. Udaj się do podziemnej świątyni. Tam znajdziesz jedyny sposób na zniszczenie bariery.
Nic nie rozumiem.
Poprosiłeś mnie o pomoc w zniszczeniu bariery, tak czy nie?
Tak, ale...
Więc idź. Zmarnowano już dość czasu. Idź do podziemnej świątyni, tam znajdziesz odpowiedź.
No okej. Ale to już zrobimy w następnym odcinku. I w następnym odcinku też odbijemy już wolną kopalnię. O, z takim oto widoczkiem. Jeszcze popatrzymy sobie na mapę. Bo jak widać, mapa dosyć ładna jest. Bo nam dorysował e, ork tutaj te dolne tereny.
Które są już praktycznie w większości czyste. <laughs> Bo wyciąłem wszystkich. Dobra. Co ja będę przedłużał? I tak macie czterdzieści minut, chociaż nagrywam to już chyba z półtorej godziny. <laughs> O. Dobra, ja się z wami żegnam. Hej.